Po lewej stronie Lodeiro i z przodu dwójka niezwykle skutecznych bramkostrzelnych Cavani, Suarez. Dwaj są liderami, współliderami. 21 Grosicki. Po prawej stronie w środku Krychowiak z ósemką, Polański z siódemką i po lewej Adrian Mierzejewski, który odżył w ostatnim tygodniu. To był jego tydzień, choć sekundy dzieliły nas od zwycięstwa.
Tydzień w Turcji.
Zobaczymy, jak wpiszą się w tym drugim występie na Nowej Murawie w historię tego stadionu biało-czerwoni.
Może ta będzie szczęśliwsza dla nas.
Oby. Urugwaj to jedyny kraj w spotkaniu z RPA, choć grał nie na swojej pozycji, a teraz błąd, który może się zemścić.
Strzelec bramki.
Z daleka świetna interwencja po strzale Cavaniego.
Nie tylko w konsekwencji
Konsekwencji za czerwona w spotkaniu z Francją. Suarez, ładne zgranie do Cavaniego. Cavani i teraz bliski, bliski, ale niecelnie Gonzalez.
Tysięcy euro miesięcznie, ani razu jeszcze nie był nawet na ławce rezerwowej.
O, do Suareza. Suarez już w poszukiwaniu Cavaniego i bramka samobójcza Glika.
Aj, aj, aj.
Szkoda, szkoda, bo naprawdę graliśmy jak równy z równym. No rozstrzelał nam się Glik z Anglią.
Pozwolić Kamil Glik.
Znają się niedawnej konfrontacji, kiedy grali z Napoli, też Cavani strzelił bramkę.
Wie, czym, tak, on wie, czym to grozi, jeżeli Cavani już go wyprzedza, już ma te 1,5 metra przewagi nad obrońcą, musi się decydować na ryzyko atakowania piłki wślizgiem. I tutaj niestety trochę zasłonięty przez Cavaniego trafił tak idealnie, nie do obrony, nie do obrony.
Taka niefortunna interwencja.
Tak to rzadko się zdarza, żeby...
Udane, jeśli chodzi o naszą reprezentację. A teraz Rodriguez. Rodriguez, Cavani. Od razu w pole karne i Tytoń, proszę. Z kłopotami. No, trzeba uważać, bo jest Suarez, Cavani i jest 2-0.
No tak, tutaj już nie możemy mówić o przypadku, to była bardzo dobra akcja, wypracowana.
Powiedziałem, trzeba uważać, wystarczy.
Tutaj musimy być czujni i skoncentrowani, bliżej musimy. Tak, widzimy wszyscy, oczekujemy.
Stracił Polański, nie upilnował Glik, no ale też nie pilnowali odpowiednio Cavaniego.
Tak, Wasilewski według mnie tutaj szybciej powinien zejść, zasekurować Glika. Tutaj w polu karnym no, też trzeba uważać, nie można na raz atakować.
W 33 minucie Cavani i 2-0 dla Urugwaju.
Też nawet nie w tej chwili.
Nie wygrali.
To jest prawnika, które akurat mają przy nodze w naszej reprezentacji.
Ciekaw jestem, jak wypadną w tej drugiej połowie. Teraz niewiele brakowało Grosicki. Nasi reprezentanci po zmianie.
Glika.
Obok Łukasz Piszczek, Suarez w pojedynku z Piszczkiem. Brawo Łukasz. No ale w końcu jak się powstrzymuje Cristiano Ronaldo, to dlaczego nie powstrzymać Suareza?
No i pierwszy kontakt z piłką Ramireza.
Bardzo dobrze tutaj ciałem.
Grosicki z Piszczkiem. Patrzę na Mierzejewskiego, który jest cały czas przy bocznej linii. Nie bierze udziału w grze. Piszczek! Aj, jaka to była okazja! Ale Muslera to jednak klasa.
Tak, ale tylko możemy...
No jest Gonzales, Suarez, Lodeiro.
Niepocieszony Suarez, bo oczekiwał jeszcze podania.
Od Lodeiro, tak.
Będziemy...
Jest Polański, Lewandowski, Piszczek. No i z daleka Obraniak! No w jego stylu.
W końcu było trochę miejsca, spokojnie żeśmy... Bardzo trudno jest przełamać tą obronę, bardzo dobrą. A to jest kolejne zejście Roberta Lewandowskiego. On tutaj utrzymał się przy piłce, zrobiło się trochę miejsca. Też Łukasz Piszczek w sumie na nietypowej swojej pozycji, ale to on tutaj wyłożył piłkę Obraniakowi. Ten długo się nie zastanawiał. Fenomenalne uderzenie z 30 metrów.
Szósty gol w reprezentacji.
Ach.
Do Piszczka, Arevalo. Ponownie on. Caceres. Natychmiast do Suareza, może być bardzo głośnie. Suarez daleko sobie wypuścił, wychodzi Kuszczak, Suarez, a odpowiedź Urugwaju natychmiastowa.
Ależ kolejny duży błąd naszej obrony. No nie można w taki sposób dopuścić, żeby piłka...
Nawet nie zdołaliśmy się troszkę pocieszyć tą bramką Obraniaka, kiedy błąd zrobili nasi obrońcy fatalny.
To już było za późno jakąś interwencję, może też inaczej mógł się zachować, ale też nie chciał faulować Kuszczak. Widzimy, że cofnął nogę w ostatniej jeszcze chwili, tak żeby nie dostać czerwonej kartki i sprowokować rzutu karnego.
Dobre przejęcie. Teraz przez Pawłowskiego. Obraniak. Pawłowski. I teraz była szansa. Kuba Błaszczykowski. Kuba. Jest tam Milik.
To jest klasa bardzo dobrego obrońcy.
Powalczył z Godinem. I koniec meczu. Przegrywamy 1-3. Bramkę dla Polski zdobył Obraniak, a dla Urugwaju gol samobójczy Glika, a tak.